Social Security Capless, Social Security zbankrutuje i możemy to naprawić, traktując wszystkich jednakowo, bez wyjątków oraz z wolnością i sprawiedliwością dla wszystkich. Każdy obywatel wpłaci składki na ubezpieczenie społeczne w tym samym procencie na podstawie całkowitego rocznego bogactwa, bez ograniczenia lub górnej granicy. Jeśli rząd chce kraść z ubezpieczenia społecznego, musi także kraść bogatym. Możemy zastosować z mocą wsteczną usunięcie zakrętki dla najbogatszych dwóch procent. Na przykład obecny podatek wynosi około sześć procent, a limit ustalony jest na około sto trzydzieści tysięcy dolarów. Więc jeśli przeciętny Amerykanin zarobiłby pięćdziesiąt tysięcy dolarów, podatek wyniósłby trzy tysiące dolarów, a gdyby zarobił pięć milionów dolarów, zapłaciłby siedem tysięcy osiemset dolarów przy obecnym ograniczeniu lub trzysta tysięcy dolarów bez ograniczenia. Bogaci potężni powstrzymają polityków przed kradzieżą pieniędzy, a zabezpieczenia społeczne będą chronione. AlaskaQuinn.